Jak na cały kombajn taki blok no raczej nie jest duży, więc samych napędów, samych tutaj różnych załączeń nie mamy dużo, więc kolejna odpowiedź, jaka prostota w tym kombajnie jest. Dużym plusem według mnie jest ręczne zasterowanie danej cewki, gdzie można sprawdzić, czy to działa, jakby coś faktycznie nie zadziałało, więc możemy wyeliminować, czy to jest hydraulika, czy jest problem z elektryką, czy może z samymi cewkami, albo jeszcze może na przykład blok. Jest to proste i raczej takie coś powinno się stosować. Jak już tak stoję w danym miejscu, gdzie mogę się oprzeć o jeden i o drugi element, żeby nie spaść z kombajnu. Poręczy też tutaj nie było. Zbiornik paliwa też był zdemontowany, położony oddzielnie, odwrotnie. Zbiornik AdBlue z pompą i z całym sterowaniem też był zdjęty, położony odwrotnie. Wydech, którego nie było, też trzeba było zamontować. Hydraulika, silnik, filtr powietrza.